Jesteśmy przygotowani na dwadzieścia tysięcy dzieci. To jest największy nasz sukces, bo chodzi właśnie o ten uśmiech dziecięcy, o tę ich radość. Dlatego też festyn został tak pomyślany, żeby wszystko to, co my oferujemy w naszym programie, było dla dzieci nieodpłatne. Ponad czterdzieści podmiotów, służby mundurowe, samorządowe instytucje, stowarzyszenia, fundacje, szkoły. Dziś w tym roku po raz pierwszy nawet cały powiat golubsko-dobrzyński uczestniczą jako współorganizatorzy, czyli dołączyli do rodziny Caritas. To jest Bądźmy Razem w najpiękniejszym wydaniu.
O czym marzą dzisiaj dzieciaki?
O wakacjach, o przyjaźni.
Wolałbym zostać, nie wiem, jakimś sławnym sportowcem.
O prezentach, o miłości. Spotkanie z bliskimi, żeby wszyscy razem świetnie się bawili.
Może żeby być takim dobrym koszykarzem jak Jordan.
Młodzi ludzie mają takie wrażenie, że harcerstwo no to jednak jest fajne, ale to jest jednak trochę za mało. No wojsko, no to trzeba dorosnąć, albo, albo to z kolei jest jeszcze za dużo, za dużo wyrzeczeń, a to jest takie, powiedzmy, optymalne połączenie dla większości. Mnóstwo ludzi przychodzi, pyta się, zastanawia, umawia się z nami na spotkania, robi z nami najróżniejsze ćwiczenia, obojętnie czy chcą wstąpić do nas, czy też nie, my tam szkolimy jak najbardziej takie grupki cywilów, którzy po prostu, którzy po prostu czują jakieś zainteresowanie w tym kierunku.
Prezentujemy pracę dzieci naszych, pracuję w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. No i z radością przyjęłyśmy zaproszenie na, na ten festyn, ponieważ na co dzień pracujemy z dziećmi, które dają drugie życie przedmiotom i o, dlatego ta wystawa jest taka ciekawa.
Stanowisko, przy którym stoję, poświęcone jest energii odnawialnej. O tym, jak w jaki sposób różnicować źródła pozysku energii. Jak większość energii w Polsce jest pozyskiwana w sposób konwencjonalny, pochodzi ze spalania węgla kamiennego, węgla brunatnego, gazu ziemnego. Udział energii odnawialnych jest wciąż dość niski.
Czego dorośli życzą dzieciom z okazji Dnia Dziecka?
Przede wszystkim dużo, dużo uśmiechu. Każdego dnia.
No i dobrych rodziców też życzą, kochających.
Żeby cieszyły się tym dzieciństwem, jak tylko mogą, bo ono szybko przemija.
Przede wszystkim zdrówka, radości, szczęścia każdy dzień, żeby był przepiękny i niezapomniany.
Cierpliwości do rodziców. No, żeby to, to swoje dzieciństwo przeżyły w taki sposób, żeby potem chętnie wracały do niego we wspomnieniach.